Hej, siemanko wam wszystkie moje kochane minionki. Teraz troszkę w innej odsłonie z racji tego, że mamy nową postać, nazywa się Prytel. Prytel. I jesteśmy w mieście, ale takim bardziej kamiennym.
Żeby zawsze była taka pogoda.
Ale w mieście kamiennym, w którym wszyscy gadają tak samo. Mamy rycerza poziomu 50, jakiegoś frajera, mnicha. To znaczy, że jesteśmy wśród Midlandczyków. Tak, wyglądamy jak końskie gówno. Jak zwykle mamy swój metalowy nożyk bycia pedałem plus 10, jakieś kurde recepturki.
Żeby zawsze była taka pogoda.
Ogólnie jesteśmy kawałem gówna, więc nie ma się co przejmować. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie coś zabrać, coś okraść. No, pierwsze co nam przychodzi do okradzenia to skrzynka, która pewnie się nie za... Co kurwa? To są moje rzeczy z drugiej postaci? Chore skurwiele. No ale na pewno nam to ułatwi życie i to tak w sumie znacznie. A co tutaj się wchodzi? Tutaj jest gdzieś są jakieś skarby? Nie, tutaj jest zaplecze dla kapłanów i dzieci. <laughs> Tutaj drugie. I ogólnie ma to jeden wielki kształt penisa pewnie. Tutaj jedno przejście drugie i tu taki wielki drągel. Trzeba wyjść na zewnątrz i sprawdzić, czy jak zwykle kościół wygląda jak penis. Podobno zaginął Henry, brat Hermana. To ten to miał farta. Przedarł się przez... Posawę. Kurde! Powtórz, bo nie przeczytałem. Bo nie umiem czytać, głupi gnój. Co? Ty też chcesz to? Plotki głoszą, że Czarna Gwardia porzuciła służbę w Karlatonie. No, czy innym gównie. No zajebiście, no. Kolejny rycerz 50 poziomu. Kurwa mać, jakie poziomy to są. Co? Opowiadasz dowcip o 9 na 10, co wolą duże piersi, a ten 10 woli tych 9?
To jest wróg i go pić.
Jesteście nieśmieszni. Rupert, jesteś nieśmiesznym pedałem.
Teraz to już za chuj nie wiadomo.
Za chuj nie wiadomo o twoim pochodzeniu. Bo kto wie, gdzie twoja matka po lasach chadzała. Z kim? A może listonosz jest twoim rodzicem. No i co? I się zgarbisz. Kurde. Jesteśmy tutaj. Wcześniej byliśmy tam. Mamy teraz to miasto. Mamy to miasto. Brzmi ciekawie. Dnefn i Marelei. No dobra. Co mi to miasto może powiedzieć ciekawego o sobie? To, że póki co jest jeden pedał, u którego można cokolwiek kupić. Jest to Rupert. Jak można kurwa mieć na imię Rupert? Ja. Noż Prytel brzmi o wiele tak bardziej męsko niż Rupert. Co to kurwa za imię?
Może jeszcze, żeby nazywał się, nie wiem, Karol, albo Marek. Kurwa, to jest bardziej sensowne, ale Rupert. Bo kurde, nazywa się Zygfryd. Ale nie Rupert. Jezu. Dobrze. Jeżeli są to jakieś Ruperty, bardzo mi przykro. <laughs> Frajerzy. Nie no. <clears throat> Jeżeli chodzi tutaj o samo miasto, samą wioskę, ono prezentuje się całkiem fajnie, bardziej majestatycznie, że tak powiem. Bo, Jezu, no kurde, nie chciałem z tobą wchodzić w handel, ale skoro już mnie do tego zmuszasz... Wow, mamy pieniążki jakiekolwiek. Co ty masz tu? Pątlik pachołka, kaptur strażnika, jakieś kurwa gówna. Co to za syf? Chcieliśmy jakiegoś frędzla. Znowu burza jest, Jezus. Mały płot płótna. Właśnie, ja tam u mojego Midlandczyka... Fu, Ismira nie poszedłem do żadnego krawca.
Kolejny dzień i znowu to samo.
No. Ale coś mi tu wchodzi w oko. Skrzynka! Co mi mówisz, mała krzynko? Że chuj. Container is empty. Beczka do... Do czego? Trocinowania? Co to kurwa mogę zrobić? Trocinować? No dobra. Póki co mamy pozycję dwóch ludzików w całej tej zasranej wiosce. No, na pewno jest większe powierzchniowo niż wioska Ismirów. Ale jest tu, kurde, tak pusto mimo wszystko. Ja liczę na to, że nasi twórcy gry wkrótce skupią się na daniu trochę życia tej wiosce. Bo póki co to jest pełno drzewna, jakaś ławeczka swoją drogą. Zajebista jest to ławeczka, bo niedawno sam zrobiłem taką. Co jeszcze? Pełno sztabek drzewa. Sztabek, sztabki, szczapkę. Jakieś kolejny Klement. Przepraszam, Rupert, zwracam honor. Rupert to nie takie zjebane imię. Lepsze jest Klement. No dobra, idziemy dalej, szukamy dalej. Kurde, tak naprawdę tutaj nic więcej nie ma. I co dalej? I co dalej? Nic nie ma. Kurde, cóż za nudne miasto. To jest tak naprawdę jeden gościu. Jaka bieda.
No dobra, ale zobaczmy, jak prezentują się nasze włości. Mamy tutaj przedstawionych rycerzy poziomu 40 i jakichś siurów strażników też poziomu 40. Dalej mamy żebraków, czyli poziom przeciwnika ten sam co u Ismirów. Zobaczmy, czy tak samo fajnie się ich bije. Chodź tu, ty gnoju. No. Wygląda to jakże, jakże podobnie. Wielkiego szału tutaj nie ma. Może zamiast... No popatrzcie! I to jest coś, co mnie rozpierdala. Najpierw się koleś na mnie rzuca, biegnie, ej, zajebie ci frajerze, a może jednak nie. I się cofa. No patrzcie, co za kretyn. No dobra, przejrzyjmy się tutaj po tym terenie. Raczej walczyć z przeciwnikami nie mam jakoś specjalnie zamiaru, bo będzie wyglądać to tak samo jak w przypadku poprzednich walk, czyli fascynująco. No dobra. Nie wiem, może w innych odcinkach tak bardziej skupię się na opowiadaniu. No problem. Give me your all gold and woman. No, mamy tu jakiegoś dzikiego lisa, zaraz się za nami puści. To jest taki trochę puszczalski lisak. Jeps! Jeps! Ho! Poke! Poke! Fajnie. To tak samo. Właśnie. Jeżeli to mi się przyniosło, to ciekawe, czy coś jeszcze. Nej. To jest jedna... Nikt, nie, raczej mi się więcej nie przenosiło rzeczy. Tylko to, co posiadam w tamtej skrzynce, się przeniosło. No dobra. Lasy tu przedstawiają się ciekawie i ładnie to wszystko wygląda. Mamy tu jakiegoś leseła. Mamy to dzyczka. Kurwa mać te jebane FPS-y! Dziękuję! Dziękuję, że się kurwa ustabilizowałyście. Mam nadzieję, że jak wejdzie Unity Fight, to znikniecie na dobre. Napierdalam warchlaka. Jeb w tarczę. No, myknij w tarczę, dajesz. No myknij. No właśnie. Kiedyś był problem, że mimo wszystko zwierzęta przebijały się przez zastawę, przez obronę i nie dało się tego nijak zablokować. No teraz jak widać nie ma z tym najmniejszego problemu. Co się tu dzieje? Potrzebuję jeszcze tylko troszkę expa. No to może pójdę na jakiegoś kurwa kolesia level 50 i go zabiję tak w pół godziny. O tak, mamy tu wilk, młody wilk, poziom 4. Wbiję mu nóż w dupkę. Jezus Maria, no to jest...
To już kurwa jest przesada. Myślałem, że jak dostanę level, to mi odrobi życie. A jednak nie. No, tak czy siak. Na chwilę obecną tak przedstawia się wioska Midlandczyków. Wygląda paskudnie. Czy zagram tutaj jeszcze? Nie wiem. Tak czy siak, w momencie kiedy umieram, nie chcę nagrywać zbytnio, bo zazwyczaj się crashuje cały system i pierdoli. Także do zobaczenia w następnym odcinku. To trwało może 9 minut, 10, niecałe. Tak czy siak. O, właśnie, możemy się przenieść do zakonu pierwotnej wiary. To do zobaczenia tam w następnym odcinku.